Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kończy się rok 2021. Trudny dla nas rok, rok wielkiego oczekiwania na materiały potrzebne do zrobienia stropu i dachu, na rozpoczęcie prac. Udało się to końcówką roku rozpocząć i właściwie skończyć konstrukcję stropową. Dalsza część prac budowlanych będzie niestety przesunięta na rok 2022. Trzeba jednak cieszyć się tym, co udało się zrobić. Widzimy piękną konstrukcję stropu. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim ofiarodawcom wspierających nas, tą budowę swoimi pieniędzmi, modlitwami, cierpieniem. Prosimy o dalsze wsparcie. Zapewniamy o pamięci modlitewnej. Idą święta, co widać już za mną, są przygotowane przez dzieci już choinki. Z okazji tych świąt zbliżających się pragnę wszystkim złożyć życzenia, by Chrystus, który szukał miejsca w Betlejem, znalazł właśnie w waszych domach to miejsce, by w tych waszych sercach i domach zakrólował, napełniając je prawdziwym pokojem, prawdziwą miłością, byście mogli być szczęśliwi, a szczęście jest wtedy, kiedy jest pokój w sercu. Kolejne trudne święta dla nas, bo ograniczony kontakt z najbliższymi. Zachęcam jednak, żeby w formie nawet elektronicznej łączyć się z bliskimi, żeby też być ze sobą, cieszyć się, zaprosić Jezusa do swoich domów, serc. Niech Boże Dziecię wszystkim nam błogosławi.